No i co, mam włączyć kamerę i co? Powiesz coś czy nie?
Włączyć kamerę, bo chciałam pokazać, co my dobrego jemy.
Co tak popiarduje? To popiarduje Romet różowy. Jak widzę Rometa, to mam bardzo fajne wspomnienia. O, na taki jeździłem.
Jeździłeś?
Myślisz, że to jest ta, na której jeździłem? Nie.
Nie wiem, ale tam jest jakaś deseczka, zobacz.
No.
Słuchajcie, okazuje się, że wylądowaliśmy na Rodos, tak naprawdę.
Kto wie, jaki to serial?
Może powinniśmy pojechać do szpitala.
Kawy bym się napił. Zrobisz mi?
Mhm. Tak właśnie nam się kawiarka przewróciła i mamy trochę piaseczku z plaży, <laughs> z wydm. Witajcie, dzień dobry. Nadszedł weekend. Udało nam się wyrwać troszeczkę z domu. Dla tych, którzy nie wiedzą, niestety lato nam się skończyło 4 sierpnia, bo po prostu mieliśmy taką sytuację rodzinną dość ciężką. I od tego czasu właściwie nigdzie nie mogliśmy wyjeżdżać, nic się nie działo. Tu Krzysiu przyszedł, dołączył do mnie. Proszę bardzo się przedstawić i przywitać.
Cześć, dzień dobry. Jestem Krzysztof.
<laughs>
<laughs> I tyle.
I tyle. Przyjechaliśmy, słuchajcie, na naszą miejscówkę ulubioną. Pokażę wam ją z tej strony. Zawsze zawsze widywaliśmy ją z tamtego ustawienia, o tam, tam. Teraz stoimy trochę inaczej, potem wam pokażę, jak to wygląda i jak tu się mocno zmieniło. I generalnie to jest nasz...
Z naciskiem na mocno.
Mocno, tak.
No.
To jest nasz pierwszy weekend od, tak jak powiedziałam, od 4 sierpnia, kiedy właśnie trochę
Tak, tak. Długiego czasu.
nam się zmieniło życiowo. A ja teraz zobaczcie, odpalam kuchenkę i będę robiła obiadek. Będę robiła coś, co mój mąż lubi, czyli pesto z sałateczką. Także zabieram się do roboty.
Pesto w vanie to jest, mówię wam, petarda.
Pestowanie. <laughs> Mega. Zabieram się za robotę, a potem wam jeszcze pokazujemy, gdzie jesteśmy.
No i co, mam włączyć kamerę i co? Powiesz coś czy nie?
Kamerę, bo chciałam pokazać, co my dobrego jemy. My bardzo lubimy makaron z pesto, sosem pesto. Tu się makaronik gotuje. A jak byliśmy we Włoszech, to odkryliśmy takie pesto, bo normalnie kupujemy w słoiczkach, a takich, które stoją na półkach, a odkryliśmy, będąc we Włoszech, takie z lodówki. I co się okazało, że u nas w Polsce ono również jest. Więc kupiliśmy sobie dzisiaj takie pesto, sosik i do tego ten makaronik.
Pokaż. Takie pesto.
Tak, takie. To nie jest lokowanie produktu, absolutnie.
Italiano. Lokowanie produktu.
I będziemy sobie to mieszać jeszcze z serkiem. Sałateczki już tam stoją, czekają.
Aha.
Gotowe. Takie jak lubimy. No i taki mamy dzisiaj obiad o kolacji właściwie bardziej niż obiad, bo jest późno i w takich pięknych okolicznościach przyrody.
I tak. Taki widok z kuchni mamy. Super.
No i już mamy obiadek gotowy. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, ale jak pachnie. Szkoda, że nie możecie tego poczuć. Jest po prostu mega.
Mniam, mniam. I ta sałateczka.
Tutaj w tej sałateczce mamy jeszcze taki serek sałatkowy. Ja go tak sobie rwę, jak w Czarnogórze widzieliśmy, że właśnie ten ser zamiast kroić, to tam się tak rwie na kawałeczki. I powiem wam, że to dużo fajniej jakoś smakuje, bo on wtedy jest trochę mniejszy. To co, smacznego?
No, nakładamy, nakładamy i jemy.
Głodni jesteśmy. Smacznego.
Obiadek zjedzony. Idziemy teraz na miasto.
Będziemy zaszaleć.
<laughs> Poszaleć. Ale pokażę, jak stoimy. Tak mamy zaparkowany samochód. I tutaj za nami stoi jeszcze jeden samochód i tutaj jeszcze inne samochody stoją. I chcieliśmy tam na wprost podjechać, ale tam niestety, o tutaj, tam na wprost, tu. Ale troszeczkę byśmy tutaj wystawali na drogę, więc stwierdziliśmy, że bezpieczniej chyba będzie tutaj stanąć. No i póki co zostawiamy samochód, to jest dosyć dużo miejsca. Droga jest przejezdna. Jeżeli ten samochód, <clears throat> a liczymy na to, że odjedzie na noc, no to się przesuniemy w jego miejsce. A jeżeli nie, no to troszkę bliżej dojedziemy. I jak dojedziemy jeszcze tam pół metra do tego szarego samochodu, no to tutaj będzie dużo więcej miejsca i wtedy ja już będę spał spokojniej, bo jesteśmy na tym miejscu, gdzie zawsze przyjeżdżamy, tak jak Magda mówiła, ale stoimy troszeczkę w innym miejscu. A teraz idziemy zobaczyć to miejsce stare nasze.
Mhm. Bo tam się bardzo dużo pozmieniało i to chcieliśmy wam pokazać. Bo wszyscy, którzy nas już tam oglądają jakiś czas, to pewnie pamiętają naszą miejscówkę na Helu. Najpierw przyczepa, potem vanem tu byliśmy, więc tak nasze ulubione miejsce. Blisko do centrum, a zarazem tak na uboczu i właściwie na wjeździe na Hel. I nasza miejscówka już się tam wyłania powoli. Jak tutaj byliśmy w zeszłym roku, jakoś tak chyba w środku wakacji,
Tak, jakoś w połowie wakacji, tak.
to nie było w ogóle tutaj niczego na tych wydmach tam za tymi samochodami. Tam teraz 4 budynki nowe powstały. I w ogóle nie było totalnie nic po prawej stronie, a mamy teraz taki wielki, wyrąbany w kosmos pensjonat. W ogóle coś niesamowitego, jakie to duże jest i że to utrzymuje się na tych wydmach, bo to jest... To są wydmy tak naprawdę. Utrzymuje się w kontekście, no, że te wydmy...
Ciężaru.
Tak, ciężaru. No to no, trudno, żeby coś się zwiało. Znaczy, żeby coś ten budynek zwiało. Bardziej chodzi mi o ciężar. Jest naprawdę duży ten budynek.
Ja jeszcze tylko <clears throat> przed tym, zanim dojdziemy tam, pokażę, to jest właśnie ta droga, pokażę, gdzie my stoimy. I tutaj jest na wprost taki parking i tam po lewej stronie, może uda mi się zbliżyć, stoi nasz samochód.
Za tymi drzewami, bo tam jest dojazd do takich różnych zabudowań. No i tam jest ciszej po prostu, nie?
Tak, myśmy się tutaj kiedyś przymierzali, żeby tam się zatrzymać, ale zawsze tutaj było pusto, więc zostawaliśmy tutaj.
Mhm.
A tym razem tu jest dużo aut i stwierdziliśmy, że tam podjedziemy zobaczyć i tam jest fajnie.
Tak. Przed przyjazdem tutaj, znaczy jak przyjeżdżaliśmy tutaj, bo przyjechaliśmy, zjedliśmy obiad, czyli to jakieś półtorej godziny temu przyjechaliśmy tutaj, to stały trzy samochody, w tej chwili są dwa, jeden camper van, jeden camper. No i tak naprawdę nie było tutaj miejsca, bo no, musielibyśmy się wciskać między dwa kampery i tam odległość była dosłownie, nie wiem, może pół metra. Więc nie chcieliśmy i pojechaliśmy tam, właśnie tam i myślimy, że tam zostaniemy, ale teraz widzę, że stoją tylko dwa.
Mhm. Znaczy i osobówki, nie?
No i osobówki, tak, ale tutaj byłoby miejsce i tak się zastanawiamy, czy przestawimy samochód, czy nie, ale może nie.
No zobaczymy.
Ale to jakby mniej istotne. Chodzi nam o ten budynek.
Ja się nie mogę napatrzeć, jaki on jest wielki.
Tak, dokładnie, ten budynek tam, zobaczcie.
Gigantyczny.
Tam po prostu nie było nic.
Tak.
Jeszcze rok temu nic nie stało, a teraz jest po prostu jakiś pensjonat będzie, bo to jest bardzo, bardzo duże.
Tak.
No i tutaj za drzewami też.
Takie cztery domki. Takie modułowe wydają się, ale fajne, bardzo, bardzo ładnie wyglądają.
Tutaj tak po lewej. Aha.
No to po lewej były, nie?
No i tutaj, nie? A te po lewej, tak jak Magda mówiła, tu przy drodze to były. My tutaj też nawet parkowaliśmy po lewej stronie kiedyś przyczepą.
Tak.
I vanem też, ale no nigdy nie spaliśmy przy ulicy, tylko zawsze spaliśmy tutaj na parkingu.
Tak.
No dobra, pozmieniało się dosyć, dosyć dużo zmian po prostu.
Tak. Idziemy zobaczyć, czy w mieście też jakieś zmiany zadziały.
No, idziemy zobaczyć. Co tak popiarduje? To popiarduje romet różowy. Ale fajnie. Czujecie ten klimat? Ja kiedyś jeździłem takim rometem zielonym. To było bardzo dawno temu. Jeszcze chodziłem do szkoły średniej. Do średniej, może do podstawówki nawet. Do jakiejś tam siódmej, ósmej klasy. I mój kuzyn miał. Kuzyn Andrzej i kuzyn Tomek. Teraz nie pamiętam, czy to było Tomka, czy to był Tomka Romet, czy to był Andrzeja Romet, ale jeździłem. Pamiętam, że gaz w rączce, ta linka była urwana i linkę się trzymało w palcach. I żeby dodać gazu, to trzeba było tą linkę pociągać. To po prostu klimat niesamowity. Także jak widzę Rometa, to mam bardzo fajne wspomnienia.
A tu jeszcze jeden fajny.
A tu jeszcze jeden, o. Taki żółty. Nie ma to jak się przejechać na Romecie, nie? Zobaczcie. Dobre. No i oczywiście niesamowitym fartem zdążyliśmy na zachód słońca, który zaraz wam pokażemy. Tam już jest zachód słońca, ale staniemy w lepszym miejscu, żeby wam to pokazać.
Tutaj są, ale fajnie.
No, już wiemy, dlaczego te remety, te skutery. O, zobaczcie, Simpson jest.
Simpson. Ja miałam mieć kiedyś Simpsona. W sensie taki motocykl.
No.
Ale się nie udało. Teraz już widzę, jaki miałam mieć motocykl.
No, jeszcze były takie skutery Simpsony. Zobacz, tam jeszcze jest MZ.
Ja nie mogę, ale fajnie.
Ja nie mogę, fajnie. Ale fajny klimat. Szkoda, że dopiero teraz tutaj dotarliśmy, bo w ciągu dnia pewnie się tutaj dużo działo. I tutaj te trzy, które widzieliśmy wcześniej, w całej okazałości. Kto pamięta motorynkę? Kto jeździł na takiej motorynce? Ja jeździłem, tylko że na czerwonej. Kto jeździł na takiej motorynce? Napiszcie w komentarzu, proszę was. Mam nadzieję, że nie jestem osamotniony w tym.
Ręka w górę. Ręka w górę. To jest ta, na której jeździłeś.
O, na takiej jeździłem. Myślisz, że to jest ta, na której jeździłem? Nie.
Nie wiem, ale tam jest jakaś deseczka, zobacz.
No. Ale jaja.
Ale jaja.
Fajnie, no. Zobaczcie, telewizja, wywiady. Co tu się dzieje? Normalnie. Centrum świata dzisiaj.
TVN Turbo.
TVN Turbo. Proszę bardzo. No, bardzo sympatycznie. Kto czuje ten klimat? Kto czuje ten klimat odpalania? A, jest, udało się. Super. Szerokiej drogi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy nowy dzień. Zaraz będziemy mieli jajeczniczkę z pieczarkami, z cebulką.
Tak wyszło chyba, że głównie pieczarki z jajkiem, bo tak trochę dużo tych pieczarek, wiesz?
Ale to dobrze, ja tam lubię.
No to super.
Tutaj już mamy też przygotowane warzywka i bułeczki. A ja chcę jeszcze pokazać, jaki mamy widok, bo ostatecznie stanęliśmy troszeczkę inaczej samochodem. Może wyjdę na zewnątrz i pokażę. Dzień dobry. I pokażę, jak stoimy, bo tak jak widzieliście wczoraj, staliśmy za tym samochodem. Ten samochód nie odjechał, więc staliśmy za nim. I tak naprawdę miejscówka była ok. Ale już jak szliśmy spać, to usłyszałem, że tutaj samochody się przestawiają. I tutaj samochód odjechał, teraz przyjechał nowy, ale to był inny samochód. I tu był samochód. I się zrobiło miejsce. I jeszcze tak po ciemku tutaj przestawiliśmy samochód, żeby było bardziej bezpiecznie, żebyśmy byli bardziej schowani. I zobaczcie, w takim miejscu stoimy, tak stoimy.
No i super. I teraz ta droga tutaj, jak jest, to już naprawdę nikomu nie wadziliśmy. Noc była bardzo cicha, bardzo spokojna. Pociągi nawet nie hałasowały, bo jak szliśmy spać, to jeszcze tutaj wjeżdżając na peron, to wydawały sygnał taki dźwiękowy głośny, ale w nocy albo pociągi nie jeździły, albo po prostu jeździły cicho. Zobaczcie, najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że mamy taki widok z kuchni. A, jeszcze jedną rzecz chcę tylko powiedzieć, że niby tutaj jest prosto, niby jest prosto, ale tak naprawdę jest krzywo. I jak tutaj się przestawiliśmy, to musieliśmy wypoziomować samochód. No i z uwagi na to, że mamy poduszki, nie musieliśmy najeżdżać na najazdy, tylko jedną poduchę zrzuciliśmy do jednej atmosfery, a drugą do 5, napompowaliśmy i odpływ, i woda, i wszystko było elegancko. Także kolejny raz poduchy nam się sprawdziły. Widok, który tutaj jest, jest po prostu no niesamowity. Zobaczcie, w takich okolicznościach będziemy zaraz jedli śniadanko i rozpoczynamy nowy dzień. Już jesteśmy po śniadanku, po kawce. Idziemy zobaczyć, co jest tam.
Tam strasznie dużo ludzi chodzi i tak mnie intryguje, co tam się dzieje takiego.
A tyle razy tu byliśmy i nigdy tędy nie szliśmy, więc idziemy zobaczyć, co tam jest, tak.
Idziemy sprawdzić, co tam jest. Słuchajcie, okazuje się, że wylądowaliśmy na Rodos, tak naprawdę. Czyli jak to jest? Rodzinne ogródki działkowe. Tak wygląda.
Rekreacyjno-sportowe, czy jakoś tak.
Być może. Napiszcie w komentarzu, bo my nie mamy w sumie styczności z tymi miejscami, więc trochę nie znamy nazwy do końca, bo nikt z nas ze znajomych nie ma takiego miejsca.
Mhm.
Więc jak ktoś wie, to napiszcie, bo ciekawi jesteśmy, jak to się rozwija.
Rodzinny ośrodek rekreacyjno-sportowy albo rodzinny ośrodek, albo jakoś tak.
Rodos!
O, Rodos.
Rodos! No i generalnie wylądowaliśmy właśnie na ścieżce, gdzie jest Rodos. I idziemy zobaczyć, co jest na końcu ścieżki. Tak.
Dobra, sprawdzamy.
<laughs> Ja oczywiście jak zwykle muszę wszystko mieć, wiecie, sprawdzone. Więc Rodos, tak.
Rodos, Rodos.
Tylko to się nazywa ROD i dokłada się to OS. Więc to są rodzinne ogródki działkowe. Także już wiemy.
Ale jak ktoś zna inną wersję, to prosimy, napiszcie w komentarzu.
To bardzo chętnie się dowiemy, jak wyglądają inne wersje. Tak, dokładnie. No i doszliśmy.
No, stoimy w tym samym miejscu, co sprawdzaliśmy, co to jest Rodos.
Tak, dokładnie. I tą drogą doszliśmy do samego końca. Tam w lewo są działki, się kończą i znaczy kończy się bramą, więc tam już nie przejdziemy. A tutaj jest takie małe, znaczy takie małe wejście. Zagrodzone, żeby tutaj, nie wiem, chyba nikt wózkiem nie przejechał, czy nie ma co chodzi.
Żeby nikt nie wchodził, a my weszliśmy.
No to im nie wyszło to zagrodzenie za bardzo. No i tutaj są wydmy, nie? I tu tymi wydmami jest dosyć spory kawałek, bo my jesteśmy w tym takim bardzo szerokim miejscu, więc tu jest naprawdę daleko, daleko do morza. I tam można dojść na otwarte morze. A my pójdziemy sobie dzisiaj na spacer, na kładkę. Taką spacerową, fajną, która tutaj jest.
Pięknie słońce mnie oślepia.
Pięknie.
Pięknie. I tak sobie przyszliśmy na tą kładkę i tak sobie analizujemy sytuację i stwierdziliśmy, że my jednak byliśmy na tej kładce. Tylko to było dość dawno temu, jeszcze jak jeździliśmy jeszcze jak jeździliśmy przyczepą. To się tutaj, pamiętam, raz wybraliśmy i nawet pamiętam taką sytuację, że poiliśmy psa naszego na tej kładce, więc tak, byliśmy tutaj, ale i był duży wiatr, nic nie było.
I był duży wiatr, tak jak teraz też jest, ale jest cieplej.
Tak, wtedy był taki duży wiatr, że trzeba było mieć kapturki i w ogóle tak mocno. Ja też co prawda też mam kapturek na wszelki życiowy. Taka jestem sprytna na wiatr.
Na wiatr.
Ale na razie nie jest potrzebny mój kapturek. Także idziemy zobaczyć, czy tam się coś na tej kładce zmieniło. Czy wygląda tak samo jak wtedy. Jeśli oczywiście będziemy pamiętać, jak wygląda wtedy. To idziemy sprawdzić, czy pamiętamy, nie? <laughs> Zaplątałam się troszeczkę, zaplątałam się.
Dobra.
A nic nie szkodzi, słońce przygrzewa, to pewnie z tego powodu tak mi się plączy troszkę.
Pewnie tak.
Także idziemy na kładkę.
Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. And I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
Nie wiem, czy tam będzie widać, ale tam właśnie na tym drzewku siedzi sobie dzięcioł. A my tak z Magdą siedzimy tutaj przed naszym vanem i nagle słyszymy takie stuki. Oglądamy sobie tutaj pewien serial na tablecie, pijemy kawkę i nagle słyszymy takie stuki. I Magda mówi: zobacz, tam jest dzięcioł. I słuchajcie, no mega, jest, siedzimy, nic się nie dzieje, jest super. Cisza, spokój, teraz w oddali gdzieś tam słychać dzwony kościoła.
To jest to, prawda?
No. Tak fajne miejsce zahaczyliśmy.
No, to jest... No, to jest to.
Co się stało?
Nic, idź spać.
Kto wie, jaki to serial?
Może powinniśmy pojechać do szpitala?
Kawy bym się napił. Zrobisz mi?
Mhm. Tak, właśnie nam się kawiarka przewróciła i mamy trochę piaseczku z plaży, <laughs> z wydm w kawiarce i tak chyba w miejscu, z którego nie da się tego <laughs> wyciągnąć. Więc mój drogi, następna kawa będzie z piaskiem z wydm.
Okej.
Okej?
W porządku.
Taki mały dodatek.
Na szczęście już dzisiaj wypiliśmy dwie, także jest okej.
Całe szczęście się wyparzy w tej gorącej kawie, więc nawet jak będzie trochę piasku.
Zabierzemy do domu do zmywarki.
To jest.
Tak ładnie zaparkowaliśmy na środku drogi. I dlaczego tak ładnie zaparkowaliśmy?
No bo mamy koreczek. Mamy korek, słuchajcie, tu zawsze jest korek, szczególnie jak są ładne dni, zawsze się tutaj wszystko korkuje, jeżeli chodzi o półwysep. Mamy tego świadomość, wiedzieliśmy, ale było tak cudownie, że nie chciało nam się wyjeżdżać z tego naszego miejsca i stwierdziliśmy, że niech sobie będzie korek.
A co tam? Postoimy w korku.
A co tam? Dokładnie. Trochę więcej czasu przynajmniej będziemy mogli spędzić w samochodzie naszym kochanym.
No.
Także słuchajcie, my jedziemy do domu, mamy 57 km do przejechania i prawie...
I prawie 2,5 godziny drogi.
Tak. Ale my tam troszeczkę później, znając tutaj te trasy, znajdziemy sobie skrócik.
Oby do Władysławowa, tam już objedziemy to.
Tak, na rondo. No i co, słuchajcie, jeśli Wam się podobała, łapka w górę, mile widziana. Komentarze, motywacje wszelkie z Waszej strony również mile widziane. Jeśli ktoś jest z nami pierwszy raz, to zapraszamy do subskrypcji. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa.
Tak właśnie analizuję, czy Krzysiek czasami jeżdżąc na czymś takim nie szorował kolanami po podłodze.
Ale ja dochodziłem do szkoły podstawowej wtedy.
Aha.
Byłem troszeczkę niższy.
Okej.
Wyjaśniłem? <laughs>